To będzie materiał edukacyjny o ślimakach. Troszeczkę inny materiał niż takie, które zazwyczaj wrzucam na swój kanał. No ale tak się składa, że od kilku miesięcy jestem szczęśliwą posiadaczką ślimaków afrykańskich i zauważyłam, że w szeroko pojętej ślimakosferze często pojawiają się pytania o pękniętą skorupkę i dość mało jest jednoznacznych, wyraźnych odpowiedzi, takich z przykładami, takich rozbudowanych. Również w angielskojęzycznym internecie trudno takie odpowiedzi znaleźć. Pomyślałam, że jeśli nagram jedną więcej, no to ona nie zawadzi. A niestety z pękniętymi skorupkami mam do czynienia często, ponieważ moje ślimaki są dość słabe genetycznie. Nie jestem pewna, czy one pochodzą z samozapłodnienia. Sytuacja była taka, że pojedynczy ślimak złożył u mojej rodziny jaja. Wiadomo, że ślimaki potrafią materiał genetyczny od swojego partnera przechowywać dość długo, więc nie wiadomo, czy on sam się zapłodnił, czy miał kontakt z jakimś innym ślimakiem, zanim został przez nich kupiony. No w każdym razie sytuacja ze ślimakami jest taka, że jeżeli rodzi się powiedzmy tam setka czy nawet 200 ślimaków w naturze, no to do dorosłości przeżywa 30. W naturze to załatwia no, natura, ptaszki na przykład. Natomiast w hodowli niestety to smutne zadanie eutanazji najsłabszych ślimaków musi wziąć na siebie człowiek. W przeciwnym razie te słabsze genetycznie ślimaki, one źle się rozwijają. Mają popękane skorupki, nie chcą rosnąć, często chorują. No odnośnie tego, czy cierpią, no to zdania są podzielone. Mi się wydaje z tego, co zdołałam doczytać, no to raczej nie cierpią i nie mają tak... Zresztą ślimaki generalnie mają słabo rozbudowany układ nerwowy. A poza tym, jeżeli ślimak jest żwawy, rusza się i je, no to jest wszystko, co my możemy wiedzieć na jego temat. Bardziej go nie zapytamy o to, czy cierpi, czy nie cierpi. Dostałam takie ślimaki, kiedy one miały około pół roku. Wszystkie są z jednego, <laughs> nie wiem jak to się nazywa po ślimaczemu, ale powiedzmy, że z jednego miotu, z jednego wypustu. Widać, że są różnej wielkości. Od razu założyłam, że te najmniejsze to są te najsłabsze, tak zwane runty. No ale ponieważ miały już pół roku, no to stwierdziłam, że Tak od razu ich nie poddam eutanazji, zobaczę, może uda się je wyprowadzić. I udało się je wyprowadzić. Dzisiaj są jak najbardziej wyprowadzone, aczkolwiek z tą skorupą no to było bardzo słabo. Był taki moment, kiedy naprawdę myślałam, że już trzeba będzie biedaka, nie wiem, albo utopić, albo zamrozić. Ten jeden ślimaczek, którego tutaj widzicie, no miał się najgorzej. W pewnym momencie pękła mu po prostu, nic z tego nizowego pękła mu skorupa mniej więcej w 1/3 tak jakby objętości tej skorupy. Bardzo wysoko mu pękła. I po odejściu tej skorupy ujawnił się moim oczom taki bąbel mięsa. No już myślałam, no sorry stary, no idę po piwo, bo ponoć najlżejsza i najprzyjemniejsza śmierć dla ślimaka to wyżłopać piwsko, a potem sobie zasnąć spokojnie w lodówce. No ale pomyślałam sobie, że dam mu jeszcze jedną maleńką szansę i po prostu na ten wielki mięsny glut, który tam odkryty był przez tą odpadniętą skorupę, po prostu przyłożyłam tą skorupę, przełożyłam go do czystego pojemnika, żeby tam do środka się żadna ziemia nie dostawała. No i go tak zostawiłam. I słuchajcie, mniej niż 6 godzin później mały po prostu odrzucił ten kawałek skorupy, bo mu przeszkadzał. No i okazało się, że on te swoje wnętrzności zassał po prostu i po prostu został mniejszym ślimakiem. Po prostu wycofał całe to swoje mięso, wycofał w głąb skorupy i po prostu troszkę jak widać nie mieścił się w tej swojej skorupie. Troszeczkę tego ciałka mu wypływało, ale to był dosłownie milimetr. Dostał bardzo dużo wapnia, dostał tyle wapnia, że za przeproszeniem robił kupę na biało. I spokojnie, spokojnie sobie odrastał. Jak widać na nowym filmiku, ta jego skorupka jest taka poorana, tak? To widać te wszystkie pęknięcia. No niestety ciągle nam ta nowa skorupa odpadała. Już prawie się poddałam, ale no, ciągniemy, ciągniemy, no i okazało się, że kurczę, całkiem nieźle fajnie rośnie. Generalnie ja je mam od marca i widać po zdjęciach, ile one od marca urosły wszystkie. I te mniejsze, i te większe. I teraz, moi drodzy, znowu mu pękła skorupka. Nie wiem dlaczego. Nie wiem dlaczego, ale to nie moja wina. Ja mu nic nie zrobiłam, moje koty też nie. No ale pomyślałam, że to jest właśnie dobry moment, żeby to nagrać, no bo jak widzicie, jest wręcz dziura w ślimaku, prawda? I jeżeli ktoś jest niedoświadczony, a wrażliwy, no to jest moment, żeby panikować. Ale jak dobrze spojrzycie pod światło, to zobaczycie, że On już bezpośrednio pod tą skorupą już nie ma jego ciałka. To ciałko się zassało głębiej. I to jest taka łysa część, po prostu ta skorupka sobie tu wisi. No i teraz tak. Jak nagrywałam ten filmik z pękniętą skorupką, to ja byłam przekonana, że nastąpi taka sytuacja jak poprzednio, że albo to ten kawałek sam odpadnie i będzie taki trochę niesymetryczny ślimak, albo on to sobie po prostu obgryzie, bo mu to będzie przeszkadzać. A tymczasem minęły 3 tygodnie. Obiecywałam sobie, że zrobię update po tygodniu i po 2, ale zrobiłam po 3, bo mam ADHD i w związku z tym jestem życiowym nieogarem. No i jak widzicie, po tych 3 tygodniach tak jakby od środka narosła nowa skorupa. Jedyny kosmetyczny problem jest taki właśnie, że tutaj na zewnątrz to wszystko widać, to pęknięcie, ale zobaczcie, ile on przez te 3 tygodnie urósł. Ta najnowsza skorupa jest zawsze jasna, ona jest miękka, dlatego trzeba uważać, jak się ślimaka bierze do ręki. I słuchajcie, zero problemu. Zero problemu, ślimaczek sobie po prostu odbudowuje tą skorupę. Tak długo, ja też oczywiście oglądałam mnóstwo zdjęć, mnóstwo materiałów i gwarantuję wam, że tak długo, jak długo ślimak nie ma flaków po prostu na wierzchu, tak długo będzie w stanie tą swoją skorupę odbudować, jeśli tylko będzie miał święty spokój, nie dojdzie do jakiegoś zakażenia, nie dojdzie do przerwania tych tkanek miękkich. Spokojnie trzymacie ślimaka w czystym boksie, nie musi być sterylny. Lepiej, żeby był czysty, żeby tam, wiecie, nic nie wchodziło pod tą skorupę. Tak na chłopski rozum mi się wydaje, że tak jest rozsądnie, chociaż w naturze oczywiście ślimak sam o to nie zadba. I nie ma problemu. Święty spokój i bardzo dużo wapnia. Zmielone skorupki jajek, ja podaję zmielone muszelki z nadmorza, oczywiście wcześniej wygotowane, żeby je odsolić i zdezynfekować. Sepia, przy czym sepię trzeba również odsolić, bo bywa bardzo słona. I co? I dużo dobrego żarełka. I tyle. I naprawdę nie trzeba tutaj niczego zaklejać, wozić do weterynarza, ani poddawać eutanazji takiego ślimaka. Po prostu dać mu święty spokój i dobre żarcie.